Hejka moi kochani, z tej strony Lunixis, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. I na sam początek chciałabym was strasznie, ale to strasznie przeprosić, że już prawie tydzień nie ma filmu, nawet chyba trochę więcej. Po prostu nie ma filmiku na moim kanale, ale to jest tylko dlatego, że słuchajcie, byłam chora i do tego szkoła to nie jest <laughs> bardzo łatwy czas, plus siedzę tam praktycznie pół dnia swojego. Więc naprawdę mam mało czasu, żeby cokolwiek zrobić. Na szczęście dzisiaj skończyłam dość wcześnie i mam jeszcze troszkę czasu, żeby wam coś nagrać. I ogólnie dzisiaj sobie obczaimy nowiuteńkie Paint Horse'y, które zamierzam kupić <laughs> już niedługo w moje urodzinki. Dostaniecie filmik już w moje urodziny. Ja nie będę spoilerować kiedy, ale nie musicie długo czekać oczywiście. Ja naprawdę nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć tego Paint Horse'a, bo jest po prostu piękny na spoilerach, a teraz trzeba go sprawdzić już tu. A więc dobra, jesteśmy w grze, bo tutaj akurat się pojawiłam. Pewnie się zastanawiacie, <laughs> dlaczego tam nie mogę pójść, po prostu zaraz zobaczę swojego konika. Tak ogólnie to jeszcze nie jestem pewna, czy nie zakupić tego czarnego urodzinowego, ale no nie, nie wiem, raczej nie. <laughs> Dobra, lecimy do niego. Uuu, ludzie to już go mają, więc... Ach. Cześć! Jaj, jaki piękny! Nie, koniecznie. <laughs> Czekajcie, wejdę sobie tak w niego, żeby zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda. <clears throat> Przepraszam z góry, jeżeli słyszycie jakieś... No, koń się odstaw. Jakieś dźwięki. Ej, dobra. <laughs> To jest ten koń. Dobra. Nie wydaje mi się, że raczej tutaj wierzchowiec odpada. On jest po prostu zbyt często. Zmień grzywę. Mamy taką. O wow! O wow! Słuchajcie, ja chcę kupić grzywę. O wow! Ej, <laughs> Jezus. Myślę, że raczej ta normalna z warkoczykami raczej tak, że się może znaleźć, ale podoba mi się ta druga. Wiecie, jaka jest różnica między tą, no, bardziej puszysta. Nie, to chyba druga. Druga. A więc tak, pewnie się zastanawiacie, ile Starcoinsów mam. Mam 811. Tak, 811 i tą kwotę 811 w sobotę będę już miała 900, więc w sobotę będę w stanie go kupić. Oczywiście będę musiała jeszcze poczekać <laughs> do moich urodzinek.
No i tylko tak naprawdę, nie, dobra, co ja w ogóle jeszcze trzeba tu chody przedstawić. Ja! <laughs> No stępik, ten stęp jest cudowny, on się tak ładnie rusza, tak, no tak dostojnie, no. I ten kusiek taki szybciutki, taki jakby miał normalnie gdzieś <laughs> wylecieć stąd. Mamy galopik, ale ładny. Śliczny jest ten galopik. Bo tamten był wolny, ten mamy galopik. Ej, ten galop jest śliczny. Jedziemy z szybkim galopem. O wow. O wow, on wygląda trochę jak Mustang. I sztuczka. Dobra, słuchajcie. Jeszcze raz sobie spojrzymy na tą sztuczkę, bo jakoś tak mnie zaintrygowała. Czyli to jest to samo, co w Paint Horse'ach, Mustangach i ogólnie wszystko. Dobra. No to tak. W sumie tylko o tym był ten odcineczek. I jeszcze raz bardzo, ale to bardzo, bardzo przepraszam za to, że ostatnio nie było filmów. Mam nadzieję, że wstawię go dzisiaj tak samo, jak go <laughs> nagrałam. No więc życzę Wam miłego dzionka. Mam nadzieję, że macie już dobre oceny w szkole. No, ja tam jeszcze parę rzeczy muszę porobić, no bo pierwsze dni szkoły i pierwsze tygodnie to wiadomo, nie jest takie łatwe. Jeżeli chodzi o coś takiego jak powiem Wam, znaczy jeżeli chodzi o tak, gdzie miejscowości i gdzie są różne rzeczy, zagadki i tak dalej, to może jeszcze coś takiego mogę zrobić, ale już wątpię, <laughs> bo już trochę czasu minęło. Może zrobię zagadki low jeszcze. Więc no. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę oraz subskrypcji, jeżeli Wam się wszystko podobało. Byłoby mi bardzo, bardzo miło. A teraz